Niewiele osób wie, że praca w kamieniołomach nie jest taka, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Gdy zachodzi słońce, a pracownicy udają się na spoczynek, kiedy bramy kamieniołomów zostają zamknięte, a w powietrzu słychać przeszywającą ciszę, wtedy możesz odkryć ich tajemnicę. Musisz tylko wiedzieć, gdzie jej szukać. Witaj w nieznanym życiu kamieniołomów. Porcelanowy zlew. Kafelki na podłodze. Marmur na ścianach. Cały ten dom i inne w okolicy. Nawet droga przed nimi. Wszystko wykonane jest z materiałów, które dostępne są głęboko pod ziemią. W kamieniołomach wydobywane są tony materiału, który w przyszłości stanie się domem, szpitalem czy autostradą. Materiał nie jest dostępny na powierzchni. Jest ukryty głęboko, w ciemności, pod nadkładem, czyli pod tonami ziemi i urobku. Do jego wydobycia nie wystarczą same maszyny. Aby do niego dotrzeć, musisz wiedzieć, jak się tam dostać i jak usunąć nadkład. Wszystko zaczyna się od gleby. Jej wierzchnia warstwa i podglebie są spychane, transportowane, składowane oraz obsiewane trawą i kwiatami polnymi. W ten sposób utworzą naturalną barierę dźwiękową. Mułowiec, niektóre piaskowce i łupki. Te materiały są bezużyteczne jako budulec. Są tak samo pozbawione życia jak księżyc. Spycha się je na bok i składuje na hałdach.
W miarę rozrastania się kamieniołomu tworzy się cykl zamknięty, w którym puste przestrzenie powstałe w wyniku usuwania materiału skalnego w jednym obszarze są uzupełniane nadkładem z kolejnego. Po zużyciu całego materiału skalnego pod koniec okresu eksploatacji kamieniołomu nadkład transportuje się w pierwotne miejsce. Za kilka lat pozostaną tu tylko łagodne zbocza prowadzące do jeziora. Przynajmniej taki jest plan. W rzeczywistości planowanie usuwania nadkładu jest trudną operacją. Dla przykładu, przy średnim stosunku jeden do dziesięciu typowa kopalnia musi wydobyć i usunąć sto tysięcy ton nadkładu rocznie. W jaki sposób można to zrobić? Przyjmijmy zestaw składający się z jednej koparki i dwóch wozideł przegubowych. Wyposażmy naszą koparkę w optymalną łyżkę cztery i siedem dziesiątych metra sześciennego i przyjmijmy, że nasze dwa wozidła mogą przewieźć po dwadzieścia osiem ton każde. Oznacza to, że każda pełna łyżka mieści siedem ton materiału. Cztery pełne cykle wystarczą do załadowania każdego wozidła za każdym razem. Zakładając nierówności terenu i utrudnienia przy wydobyciu, nasza koparka może wysyłać osiem w pełni załadowanych wozideł na składowisko co godzinę, co oznacza prawie dwa tysiące trzysta ton dziennie. Pracując dziesięć godzin dziennie, wykorzystując trzy maszyny, zakończenie usuwania nadkładu może zająć ponad czterdzieści pięć dni roboczych. Niektóre zakłady usuwają nadkład w trakcie pracy, prowadząc równoległe operacje produkcji. Wymaga to wykorzystania części maszyn produkcyjnych, co zmniejsza wydajność. Można też użyć dodatkowego zestawu maszyn, a to zmniejszy zyski. Inne kamieniołomy pozostawiają nadkład i usuwają go tylko okresowo. Jest to zwykle tańsze rozwiązanie, ale zbyt duża liczba hałd może spowodować zablokowanie kamieniołomu, utrudniając manewrowanie i powodując opóźnienia. Ostatecznie, bez względu na to, jak podzielimy nasz czas, mamy dwie możliwości. Albo będziemy używać wszystkich maszyn przez cały okres wydobycia, albo tylko niektórych. Jednak bez względu na to, jaką drogę wybierzemy, Poniesiemy dodatkowe koszty, takie jak awarie, uszkodzenia czy utrata sprzętu. Przy tak dużej liczbie godzin pracy są one nieuniknione. Do tego dochodzi koszt paliwa. Nawet taki mały zestaw jak ten może zużyć dwadzieścia cztery tysiące litrów oleju napędowego rocznie, co jest dodatkowym kosztem wydobycia. To wszystko byłoby jednak niewielką ceną, jeśli pozwalałoby na nieprzerwaną i niczym niezakłóconą eksploatację kamieniołomu. W większości przypadków koparki są najlepszym przyjacielem operatora kopalni. Idealne w przypadku kłopotliwego lub lepkiego nadkładu, mogą dotrzeć i wjechać prawie wszędzie. Ładowarki kołowe łączą w sobie mobilność i niskie koszty oraz doskonale sprawdzają się na równym podłożu. Ale nawet niewielkie różnice w stanie nadkładu, spowodowane na przykład nagłym deszczem, mogą zamienić podłoże w bagno, a pół tony urobku w całą tonę kłopotów. Wybór ładowarki kołowej zamiast pewniejszej koparki może skomplikować i spowolnić pracę, podnosząc koszty i obniżając wydajność. A to dopiero wierzchołek góry lodowej. Niezależnie od tego, jakiej maszyny używamy, wybór odpowiedniej łyżki i osprzętu do prac ziemnych i utrzymywanie ich we właściwym stanie może oznaczać różnicę pomiędzy osiąganiem zysków a ich utratą. Wybranie odpowiedniej maszyny to również wybranie odpowiedniego typu wozidła. Nawet najlepiej utrzymana strefa załadunku może zamienić się w gąszcz kolejn, mult i spadków, co jest prawdziwym problemem dla wozideł sztywnoramowych, bo spowalnia pracę, zwiększa koszty i mnoży ryzyko. W takich warunkach możliwości adaptacyjne i zwinność wozideł przegubowych sprawiają, że są one znacznie lepszym wyborem niż inne opcje. Nawet teraz, gdy maszyny są wyposażone w odpowiedni osprzęt, używane w niewłaściwy sposób mogą stworzyć problemy. Na przykład załadunek. Wystarczy, że maszyna załadowcza zostanie ustawiona pod kątem czterdziestu pięciu stopni wobec wozidła. To czas cyklu skróci się o jedną trzecią, a wydajność paliwowa wzrośnie prawie o połowę.
W ciągu roku, gdy transportujemy sto tysięcy ton materiału, różnica w czasie załadunku i w zużyciu paliwa jest ogromna. Usuwanie nadkładu oznacza mnóstwo spraw do przemyślenia. Jaki rodzaj gleby, jaki rodzaj urobku, jak dużo, skąd, dokąd. Koparki, operatorzy, koszty na tonę, załoga, pogoda, współczynniki, zmęczenie, paliwo, warunki i zezwolenia. Można także przekazać to wszystko w ręce kogoś innego. Przy każdej operacji usuwania nadkładu można znaleźć podwykonawcę, który chętnie zajmie się wszystkim, oczywiście nie za darmo. Czy jednak warto za to płacić? Nie dowiemy się tego, jeśli nie dokonamy szczegółowej kalkulacji. Należy zestawić liczbę ładunków, przemieszczanych materiałów, harmonogramy produkcji, zużycie paliwa, cele produkcyjne i dziesiątki innych czynników i sprawdzić, czyje koszty są niższe. Najlepszym sposobem jest skorzystanie ze specjalistycznego oprogramowania do analizy produkcji i kosztów floty. Prawdziwym sekretem usuwania nadkładu jest wiedza, kiedy zająć się tym samemu, a kiedy powierzyć to komuś innemu. Kiedy już zniknie nadkład i ziemia zostanie odsłonięta, musimy odkopać prawdziwy skarb. Jak się tam dostać i wydobyć tonę za toną materiału skalnego na powierzchnię? To jest właśnie sekret wydobycia. Ale to już opowieść na inny dzień. Czytała Krystyna Czubówna.